Puls, najlepszy prezent na święta. Rozświetla dom, miłość w sercach pamięta. Puls to śmiech, to łzy wzruszenia. Razem świętujemy pełni marzenia.
To zawsze będzie wasz dom.
To najlepsza niespodzianka. Cieszę się, że jesteś.
Pierwsza gwiazdka, czas się zbliża. W każdym domu świąteczna przystań. Filmy, śmiech, wspólne chwile. Puls nam daje święta tyle.
Wszyscy razem, magia trwa.
Telewizja to radość da. Puls, najlepszy prezent na święta. Rozświetla dom, miłość w sercach pamięta. Puls to śmiech, to łzy wzruszenia. Razem świętujemy pełni marzenia.
Jak dla mnie to kwintesencja świąt.
Puls, najlepszy prezent na święta.
Czas na prezenty.
Oglądaj! Kajtek Czarodziej, Wesołych Świąt, Asterix i Obelix kontra Cezar, Asterix i Obelix, misja Kleopatra. To właśnie miłość. Zakonnica w przebraniu, część pierwsza i druga. Hrabia Monte Christo. Asterix na olimpiadzie. Mechanik, Prawo zemsty.
Wesołych świąt.
Puls. Najlepszy prezent na święta.